To dobrze.
Sebastian Rawski dla portalu Fightsport. Sebastian, po raz drugi będziesz miał okazję stoczyć zawodowy pojedynek w formule M M A na gali Grappler Night. Tym razem twoim przeciwnikiem będzie uczestnik gali K S W dwa Artur Zając. Powiedz, czy ta świadomość, że będziesz walczył z człowiekiem, który rywalizował z najlepszymi na tej najlepszej europejskiej gali, jakoś wpływa na ciebie bardziej motywująco?
No tak, K S W jest najbardziej prestiżową galą w naszym kraju.
Mów głośniej.
Aczkolwiek, e, aczkolwiek e, Artur przegrał w pierwszej rundzie, został uduszony też przez judokę.
Głośniej.
Myślę, uważam, że jest oczywiście w moim zasięgu, więc nie obawiam się specjalnie.
No właśnie, po raz kolejny zawalczysz z zawodnikiem sportów uderzanych. Powoli stajesz się specjalistą od takiej konfrontacji stylów. Powiedz, czy lubisz walczyć w ogóle z kickbokserami, bokserami?
E, wiadomo, że za-, zaczynamy od stójki, wtedy jest mi trudniej, aczkolwiek kiedy już obalę, jest mi dużo łatwiej. E, jak już wiemy, przeważnie właśnie chwytacze zwyciężają ze sportami uderzanymi. Myślę, że będzie taki tym razem.
Sam jesteś tego najlepszym przykładem, już dwie walki wygrałeś.
Dokładnie.
Sebastian, powiedz, bo generalnie podobno podciągnąłeś bardzo swoje umiejętności bokserskie. Powiedz, z kim pracujesz nad poprawą tej sztuki?
Tak, jak już trener wcześniej powiedział, mamy profesjonalnego trenera od boksu, Eugeniusza Zarzewskiego. Trenujemy regularnie. Myślę, że uważam, że poprawiłem swoje umiejętności. Myślę, że trenerzy też to potwierdzą. Mam z kim ćwiczyć, sparować, trenować. Myślę, że już będzie, jest i będzie już tylko lepiej.
Jesteś jednym z najpopularniejszych zawodników miejscowych. Zawsze jest wielka wrzawa na trybunach. Skąd w ogóle bierze się ta twoja popularność? Bo raczej jesteś takim skromnym chłopakiem.
No, zapraszam dużo znajomych, mam ich wielu. E, bardzo im zawsze dziękuję za to, że przychodzą na galę, wspierają mnie. No i to wszystko. No.
Powiedz, czego się możemy spodziewać po twoim występie na Grappler Night? Jak chciałbyś zakończyć ten pojedynek?
No, nie jest niespodzianką, że chciałbym wygrać to w parterze, obalić i skończyć. Najlepiej w pierwszej rundzie chciałbym, żeby to było jak najszybciej za mną.
Dziękuję bardzo. Sebastian Rawski dla portalu Fightsport kropka p l.
Dzięki.